Kolejny dzień na Szkolnej.
Cholera jasna.
No to jak upadnie, no to co ja zrobię, Krzysiek? Nie chce mi się iść do samochodu. Może nie upadnie. Dobra, o, pomachaj, zobaczę, czy widać ciebie.
Dziób, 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 dziób.
O, widać, dobra. No teraz przejdziemy do paczek. Dwie paczki.
O, dwie paczki, tak?
Dwie ciężkie. Kurwa, ja to się wykończę z tymi paczkami, mówię wam szczerze. Najpierw rozszlachtuję, potem otworzę i pokażę.
Ja już widzę. Mleczko.
Na razie nie otwieram, tylko przeciąłem. To jest paczka ta. O, jest list. No ja nie, nie, podej nie, nie podejdę do ciebie z tym. Chcesz, to wstań sobie, zobacz.
To będziesz pokazywać co?
Są rzeczy do jedzenia, Krzysiek. Jest list jakiś długi.
O, pałeczki.
No, pałeczki.
Ajajaj.
To co, przeczytać list?
No.
Witamy, panie Krzysztofie. Z tej strony Bartosz Kaborodo, który był w ubiegły czwartek i przekazał dary Boże pod bramką. Razem ze znajomym z Augustowa. A, a, ci chłopacy co byli.
No.
Co Tomeczek był.
No.
Piszemy ten list jako, jako sprostowanie, gdyż było nieporozumienie odnośnie, odnośnie miejscowości Zelwa i znajduje się nieopodal Sejn. Tak samo
Ech.
Rygd.
Jak?
Rygd.
A nie znam tych miejsc.
Natomiast miał pan rację odnośnie Suchowoli i historii tego miasta. Wiedzieliśmy, że ostatnie dary były akuratne. Widzieliśmy, że ostatnie dary były akuratne i było widać zadowolenie na pańskiej twarzy. Tym razem jest bogatsza, bo ostatnio inni widzowie stwierdziły, stwierdzili, że była uboga i nazwali nas frajerzy spod bramki.
E, nie ja nazwałem.
No i nie ja. W paczce są ulubione rzeczy pana Krzysztofa, w tym na degustację ziemniaki truflowe, fioletowe w środku.
O, jeszcze nie jadłem.
No. Prosimy o ocenę smaku. Zaraz do tego będę pokazywać i, i Krzysztof oceni. Cała zawartość jest dla pana, a energetyk dla pana Jacka od psa Arona. O, widzisz? Wykończą mnie tymi energetykami. No. Mamy nadzieję, że i tym razem dary będą akuratne, a w wiadomości odnośnie miejscowości Yy, a wiadomość, a i wiadomości odnośnie miejscowości są wystarczające. Wspomin, wspomniam, wspom, wspomniamy, wspominamy ostatnio, wspominia, kurwa. Wspomniany ostatnio majster z Frącek, który darował panu dwadzieścia złotych. Pamiętasz? No. W ostatniej paczce jest majstrem od wszystkiego i współorganizatorem tej paczki. Pozdrawiamy hejterów, którzy nie pozostawili na nas suchej nitki w komentarzach pod ostatnimi filmami. Prosimy o pozdrowienie grupy Spojenie. Kurwa, nie chcę przekształcać tutaj, Jezu. Przekręcać, przekształcać. Spojenie, bo to dobrzy ludzie, nie menele i ludzi z klasy piątej B w A C E. Mamy jeszcze jedną bardzo gorącą prośbę do pana
To do mnie.
od stale oglądającej osoby. Prośba kurwa.
Powiększ.
Prośba roznosi roznosi się o pozdrowienie ładnej, młodej kobiety, super fajnej Ani S. Borodo. Byłaby bardzo ucieszona. Pozdrawiamy gorąco pana Krzysztofa i pana Jacka od psa Arona. Mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Szczęść Boże. To
E, również szczęść Boże, Bóg zapłać za pozdrowienia i tak dalej. Z całego serca i duszy ja pozdrawiam.
pozdrawiamy kogo? Tu prosili o pozdrowienie y, fajnej, super kobiety młodej Ani S.
E, daj, daj.
Tam jest tam napisane, Krzysiek, tam po środku gdzieś.
Ja wiem. E, pozdrowienia. A, nie, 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 nie. Ani S. Borodo. Pozdrawiam również Ani i wszystkich, e, co byliście pod bramą pierwszej klasy B i pana majstra pozdrawiam jeszcze raz. No i dwadzieścia złotych dla mnie należy się.
Nie, to on wtedy dał. Tutaj ja nie wiem.
A!
No, on wtedy dał te dwadzieścia złotych.
No, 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 no. I dziękuję za te dwadzieścia złotych. Z całego serca. Błogosławię was
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Za fajnych widzów można.
I miejscowość nie znam tej nawet, mówię szczerze, Zel, Zelwa. Gdzie ta miejscowość leży? Nie wiem nawet, ale chciałbym, <clears throat> żeby Jarek, taka prośba do Jarka i wy poproście Jarka, ażeby zawiózł choć raz do tej miejscowości Zelwa. Gdzie ona leży, żeby zobaczyć tą miejscowość. Jak? Zgadzasz się?
Ale to jak będzie ciepło, Krzysztof.
Nie, to jak będzie ciepło, ale zawieziesz?
Tak, jak będzie ciepło i będę miał wolne, to...
Ale gdzie ona leży? Nie wiem.
A ja zaraz sprawdzę w tym.
Nie wiem, od razu mówię, nie wiem.
Odpalę telefon drugi, kurde, i zaraz zobaczymy.
Nie wiem.
Zelwa. A teraz przejdźmy do darów dla Krzysia, misia. To tak.
Pałeczki?
Pałeczki.
Pałeczki.
Pałeczki. O.
O, ja będę jeść ich. Energetyk.
Zero cukru. Zero cukru. To proszę. Tobie. A drugi jest z cukrem, to dla mnie.
No.
Dobra?
To pokaż tylko.
Dzięki. No ale to nie widziałeś, no po co tu ma macać?
A, blank.
No, no blank.
To mówisz, że, mów, że blank.
Mleczka dwa.
Mleczko tam.
Za, to postawię od razu tam, tak?
Tak.
Kurwa, tu mleka nie trzeba kupować. Widzisz, Krzysiek? Ile masz widzów? <laughs> Ja pierdzielę. Czekaj, ja pokażę, ile mleka Krzysiek ma. O kurwa. Czekaj, bo to, to nie wszystko. Bo ktoś pomyśli, że...
Chleb mleka.
Sklep mleka. No. To, to zabroni bogatemu żyć. Kurwa.
Chleb mleka.
Nawet w piecu nie da się rozpalić. No ale już nie trzeba, bo ciepło.
Dziękuję bardzo za prezenty.
Czekaj, Krzysiek, to nie wszystko. To są
Ogórki.
szpara... Nie wiem, co to jest.
Pokaż.
To słoik, to szparagi, czy to co, to nie wiem. O, od, może otwórz, zobacz, powąchaj.
Nie, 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 to jest ta kukurydza.
Kukurydza taka?
Mhm.
A, no to ja nie znam się na tym.
To jest kukurydza.
Ja to tylko kiełbasę jem. I flety. Dwa paprykarze, Krzysztof.
Zaraz. <coughs>
Ty z głodu nigdy tutaj nie zdechniesz.
Szczecińskie. Bardzo dobre.
Flety z makreli.
Bardzo dobre. Dawaj.
Dwa pasztety z papryką, te co lubisz. Patrz jaka cebula, chłopie.
O!
Augustowska cebula.
O, taka cebula jeszcze większa u nas rosła. O!
No i te ziemniaki, Krzysiek, te,
To do kuchni.
te, że niby w środku fioletowe.
Dawaj. Ja cebulę tam też położę.
O, ziemniaki fioletowe w środku. Ciekawe.
Tam.
I coś tu jeszcze jest, czekaj. A co to jest, o to? Nie wiem, popielniczka, czy to co to?
Pokaż.
Może i popielniczka, albo na ścianę taki jakiś obrazek.
Obrazek na ścianę.
Może.
O, tu o.
A ziemniaki gdzie?
Do kuchni.
Do kuchni? Hmm. Na piec, chuj tam. Dobra, kartonik od razu pójdzie, cyk. Tak się robi z kartonami teraz. O, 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 o. O kurwa.
O, o, o i o.
A miałeś ty rozpalić i spalić to i co?
A ty miałeś rozpalić.
A ja nie mam czasu teraz. To co, drugą paczkę otwieramy?
Tak. Nóż gdzieś u ciebie.
Mam tu nóż. A potem przejdziemy do listów, tak?
No.
Bo listów jest dużo.
Nie wiem, co to jakieś tutaj, kurwa, coś tutaj mi tu nie podoba się to.
Ale co?
Ta paczka. Ciężka dosyć. I słyszę...
Śmieci na pewno.
Nie wiem, jak śmieci, to nawet nie pokażę. Jeśli śmieci, to nie pokazuję.
Nie?
Nie, ty. Kurwa. Chyba nie, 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 Krzysiek.
E, list tam jest.
Jest, poczekaj, ja pokażę tylko. Myślałem, że tu butelki jakieś, może ze szczynami. Czekaj.
To weź.
To weź do spalenia, zaraz, czekaj. Cześć Krzysiek. Przesyłam dary Boże dla wielkiego Warmianina. Pozdrowienia od Łukasza ze Szczecina. Dla Krzysia, Arona i psa Jacka. Pozdrowię psa Jacka i Arona też.
Musisz, u, musisz ucałować jego mordkę.
No, całuję.
I powiedz, Aronie, zaszczekaj, to dam tobie prezenty.
Krzysiek, tu masz kawy, nie kawy. Nie wiem, czy to wyciągać, Krzysiek. Jakieś słoiki.
Ale dla psa Arona musisz zabrać.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To kawa.
No kawa, Neska. Nescafe. Cappuccino. Ale tu tego dużo jest. To co, ty będziesz wyciągał wszystko?
Kawa.
No kawa, no ja to ja pokażę, Krzysiek. Tylko, bo tu zobacz, jest tego od groma. To
Co to jest?
dżem.
To w paczku i na płytę będzie stać.
I będziesz sobie brał?
Tak.
Czekaj, zobaczymy, co tu jeszcze jest.
E, upadło kawa. Chcesz trochę kawy, pijesz?
Ja nie piję kawy.
O, cappuccino kawa.
Mhm.
To kawa cappuccino.
Tu pół kawy.
Wszystko tam. Na płytę.
Pulpety w sosie pomidorowym.
No.
Czekaj.
A mógłby zamknąć drzwi swojej łaski?
Zaraz zamknę. Dobra, ja to wszystko postawię tam, Krzysiek, dobra? To wszystko są rzeczy po terminie.
A co, co to, to jest?
Oto?
Tak.
Gorący owocowy kubek taki.
Kisiel. To ja może zrobię sobie.
Krzysiek, ale to wszystko jest stare.
To nic, ale zrobię.
To nic?
Tak.
Wszystko stare. Po dwa, dwa lata po terminie.
Dobra.
To zanieś to tam?
Tak.
To ty proszę, podziękuj za paczkę.
I dziękuję bardzo za prezenty, za dary Boże. Dziękuję bardzo z całego serca.
No, ktoś, ktoś miał na, na płycie już nie ma miejsca, bo kurwa tam mleka milion pięćset.
I na płytę.
Tu postawię z boku.
Nie wiem, nie wiem gdzie.
Co?
Nie wiem.
O tu postawiłem.
No.
O.
Jarek ten folię wek, e, nie do palenia, tylko do worka. E, do tego.
Ja do domu wezmę sobie, dobra?
Co?
Do domu wezmę.
A co potrzebne?
No niech leży u mnie.
Dobrze.
Dziękuję.
Drzwi. Teraz listy dawaj.
Ja wiem, co ja chcę teraz. Ty mnie nie ucz. Dobra?
E.
O. Pierwsza. Najpierw, dobra, jeszcze jeden list tutaj jest.
A, awizo.
Awizo, proszę.
To dla ciebie.
A. A gdzie te, ten, to przyszedł podatek, tak?
Co ty dla mnie dajesz? Tak.
Do zapłaty. Tam za, jak to się nazywa?
A podatek mieszkaniowy.
Nie mieszkaniowy, kurwa, jaki tam mieszkaniowy?
Gruntowy.
Nie gruntowy, tylko za gospodarkę.
E, no, za dom, za wszystko.
Za, no, za, no, podatek.
No.
dwieście osiemdziesiąt złotych, tak?
No.
Do zapłaty.
No.
Dobra, to awizo biorę, tak?
Tak.
Dobra.
Do torby.
Tu mamy pocztówkę, Krzysiek, z Zakopanego. Zakopane.
Dawaj. To się odkopię.
Czekaj.
<laughs>
Pozdrowienia dla całej redakcji Mleczny Człowiek, Krzysia Misia i Jacka od psa Arona. Pozdrawia Józek i Angelika. Krzyśku, proszę, pozdrów ich. Podziękuj za pocztóweczkę.
Dziękuję bardzo za e, pocztówkę. Józku, Józku, wózku. Jak się zakopałeś, to się odkop z Angeliką.
Awizo biorę ja.
Tak.
Witaj Krzysiu, nazywam się Cezary i mam pięćdziesiąt siedem lat. Od moment, od momentu, kiedy cię zobaczyłem, po prostu się w tobie zakochałem.
O, młodszy ode mnie.
Nie ma dnia, w którym bym o tobie nie myślał. Jestem bardzo bogatym przedsiębiorcą i chciałbym, ażebyś wyszedł ze mnie, za mnie za mąż.
<laughs>
Posiadam trzy wille w Białymstoku i, i chciałbym ci wszystkie je podarować z miłości do ciebie.
O! A!
Często mi, mi się śnisz, ra, że razem się kąpiemy, a Jacuś od psa Arona nas nagrywa, jak się całujemy. Czy uszczęśliwisz mnie i zostaniesz moim mężem? Bardzo cię kocham i za parę dni do ciebie przyjadę moim białym Mercedesem. Kocham cię, mój warchlaczku. O.
He, he, he. E! E, już.
Proszę. I to ten człowiek. Co sądzisz o nim?
Oj, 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 jakie byk.
I co? Bierzesz go?
Co?
Bierzesz go? Wyjdziesz za niego?
Wyjdę, wyjdę. Ja z takimi ludźmi nie gram.
<laughs>
No ale młodszy jesteś. No właśnie, żona musi być młodsza.
A to ty... On ma być żoną?
Kto ma być żoną, Krzysiek?
No.
On żoną, tak?
No.
To powiedz, jakie obowiązki musi robić. Weź go, mu to, weź mu Krzysiek.
Podmywać. Miu, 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 miu.
Krzysiek, nie, po prostu musisz takie mu dać obowiązki, żeby ciebie rzucił.
Co?
Daj mu takie obowiązki, żeby ciebie rzucił. Na przykład co? Ma ci zorać, kurwa, podwórko, powiedz. Łopatką.
A.
No.
Jak skopiesz yy, i posprzątasz całe podwórko, to ja ciebie wezmę.
O.
No.
I pozdrawiamy ciebie.
Dobra. Dawaj, na, następny.
Do widzenia. Zaraz.